Rok 1984 w świecie gier wideo to jak powrót rockowej gwiazdy po długiej odwykowej przerwie, pełen energii, szalonych pomysłów i obietnic, że tym razem naprawdę wszystko się uda. Na zachodzie rynek gier, który leżał na łopatkach po wielkim krachu w 1983 roku, zaczął podnosić się jak Feniks z popiołów, głównie dzięki Nintendo, które wprowadziło porządne standardy jakości. A w Polsce? Cóż, my dopiero co zauważyliśmy, że gry istnieją i oczywiście podeszliśmy do tego po swojemu, czyli z całą masą kombinowania i improwizacji. Trzy najlepsze sprzęty komputerowe z roku 1984, czyli hit parada retro. Apple Macintosh. Ten cud techniki wyglądał jak futurystyczna mikrofalówka z alternatywnej rzeczywistości. Ale to nie była zwykła kuchnia. Macintosh, choć nie ugotował popcornu, to pierwszy raz pozwolił ci klikać myszką, zamiast mozolnie pisać komendy jak jakiś programistyczny ninja. Zamiast przesiadywać nad klawiaturą jak mnich z wieków średnich, nagle mogłeś poczuć się jak władca cybernetycznych przestworzy. No, pod warunkiem, że miałeś te $2500, bo tyle ten cud kosztował, w Polsce to były pieniądze na poziomie, może kiedyś wygram w totolotka. Ale nawet wtedy Macintosh był jak Ferrari świata komputerów, którym mogłeś po prostu pojeździć w wyobraźni. Commodore Plus 4. Ten sprzęt to był taki Commodore 64 na dopingu, miał wbudowane 4 programy, kalkulator, edytor tekstu, arkusz kalkulacyjny i program graficzny. Tak, dobrze czytasz, program graficzny. Tyle, że ludzie nadal woleli grać niż robić tabelki, więc Plus 4 przeszedł do historii jako komputer dla pracoholików, a nie dla graczy. Ale przynajmniej wyglądał bardziej profesjonalnie niż jego brat, Commodore 64, który krzyczał „baw się”, podczas gdy Plus 4 smętnie mówił „pracuj”. W Polsce może jakiś zagraniczny lancer go miał, ale większość mogła o nim co najwyżej śnić, bo kosztował tyle, że można by za te pieniądze kupić połowę mieszkania, no prawie. Amstrad CPC 464. Ten komputer to prawdziwa gratka dla tych, którzy nie lubili nosić kaset osobno. Miał wbudowany magnetofon. Tak, dobrze słyszysz, magnetofon w komputerze. Mogłeś ładować gry tak długo, że spokojnie zrobiłbyś sobie kanapki, herbatę i pewnie jeszcze zdążył pogadać z babcią. W Polsce. Może, jak miałeś jakieś magiczne znajomości w Peweksie. Cena $700. Prawie jak mały samochód, tylko że ten samochód nie jeździł, ale za to pozwalał ci spędzać godziny na wpatrywaniu się w ekran, czekając, aż gra wreszcie się załaduje. Trzy najlepsze gry z roku 1984, czyli Must Play epoki dinozaurów. Tetris. Tetris to gra, która nauczyła nas, że układanie klocków może być bardziej wciągające niż tornado, a przy okazji dowiedzieliśmy się, że ZSRR potrafi wyprodukować coś naprawdę fajnego poza kosmonautami i czołgami. Gra prosta, ale uzależniająca jak kawa, zaczynasz i nie możesz przestać, aż wszystko się zawali. W Polsce ktoś gdzieś zawsze miał Tetrisa na jakimś podejrzanym urządzeniu, a wszyscy inni czekali w kolejce, żeby wreszcie zagrać. Elite. Jeśli zawsze marzyłeś, żeby być kosmicznym handlarzem i piratem w jednym, to Elite była dla ciebie.
Mimo że gra miała grafikę 3D, wyglądała, jakby była zrobiona na kalkulatorze, ale kogo to obchodziło, skoro mogłeś zwiedzać wszechświat. W Polsce grało w to dosłownie kilka osób, które jakimś cudem zdobyły odpowiedni sprzęt. Reszta mogła sobie wyobrażać, że kiedyś może też postawią stopę na międzygalaktycznej stacji kosmicznej, ale raczej na ekranie Commodore niż na ZX Spectrum. Karateka. Jeśli kiedykolwiek chciałeś być mistrzem sztuk walki, ale z kanapy, to Karateka była dla ciebie. Gra, w której każde kopnięcie było sztuką, a twoje palce zmieniały się w czarny pas na klawiaturze. Problem. Częściej dostawałeś łomot, niż rozdawałeś. W Polsce. Może ktoś widział grę u bogatszego znajomego, ale raczej większość miała ją tylko w opowieściach i marzeniach. Podsumowanie roku 1984 w świecie gier. To był rok, w którym technologia zaczynała wkraczać do domów na zachodzie, a w Polsce. No cóż, byliśmy jeszcze w trybie kopiuj wklej, dosłownie, bo kopiowanie gier na kasetach to była nasza wersja giełdy papierów wartościowych. Nintendo budowało swoją legendę z NES-em, Atari próbowało nie zatonąć jak Titanic, a Commodore 64 nadal rządził światem gier domowych. Tymczasem w PRL-u gry komputerowe powoli wkradały się do naszych mieszkań, przynajmniej tych, które miały na tyle szczęścia, żeby mieć komputer i magnetofon do ładowania tych gier przez pół dnia.